Teraz opowiem Wam trochę więcej na temat samego produktu Poly Studio X30 oraz X50, co to urządzenie w ogóle może. Jest to kodek wideokonferencyjny SIP/H323, który podłączony do Gatekeepera H323 czy serwera SIP Proxy Registrar pozwala na połączenia w obrębie tych protokołów. Możemy sobie na przykład nawiązać połączenie, podając numer
7, 6, 4,
serwisu, do którego jesteśmy zarejestrowani, dołączyć do jakiejś wideokonferencji. Możemy też dołączyć do innych platform, typu Zoom na przykład. I po dołączeniu wystarczy, że podamy numer konferencji, do której chcemy dołączyć.
Welcome to Zoom. Please press pound, then and.
Analogicznie możemy dołączyć do serwisu Amazon czy BlueJeans. Wystarczy tapnąć na kontakt.
Welcome to BlueJeans.
Urządzenie może pracować również natywnie w trybie Zoom oraz wkrótce w trybie Teams, o czym powiem w innym odcinku. Natomiast tutaj skupmy się jeszcze na tym, co to urządzenie może. Jak widzimy przyciski, ten już sobie przećwiczyliśmy, służy do wybierania numeru, do nawiązania połączenia, ale też mamy dwa przyciski związane z prezentacją treści. Jeżeli uruchomimy tablicę i mamy podłączony ekran dotykowy, tak jak ja tutaj, mamy po prostu tablicę, którą możemy wykorzystać do nanoszenia rysunków w sali, jak również podczas wideokonferencji. <clears throat> Są różne akcesoria, takie jak gumka, takie jak magiczny zakreślacz, który po jakimś czasie znika. Można sobie oczywiście wybrać kolor, można sobie robić zrzuty ekranu, potem pobierać te dane na komputer. Jeżeli sobie zakończymy tą sesję, treść bezpowrotnie znika, ale możemy również wykorzystać to urządzenie jako urządzenie do bezprzewodowego prezentowania treści. Użyjemy w tym celu komputera i użyję natywnej opcji klonowanie AirPlay, klonowanie ekranu. Wybieram sobie salę, w której jestem. Ona tutaj mi się prezentuje tą nazwą. System prosi o podanie kodu 6791 i w tym momencie <clears throat> widzimy sklonowany ekran na żywo na ekranie. Do tego możemy użyć również naszego magicznego zakreślacza i dodatkowo tą treść omawiać.
Możemy też nanosić adnotacje na stałe i również zrobić zrzuty ekranu, które potem pobierzemy sobie na komputer. Więc mamy do prezentowania dostępną tablicę. Mamy również możliwość bezprzewodowego podłączenia się, używając natywnej technologii AirPlay. Użytkownicy systemów Windows również mogą podłączyć się bezprzewodowo. Wyświetlaj na innym ekranie. Podłącz z ekranem bezprzewodowym. Szukamy sobie naszej sali. Warsaw Dunajec, to jest ta sala. I za moment zobaczymy ekran komputera z systemem Windows. I rozłączymy się. Do prezentowania treści również możemy użyć, to sobie zakończymy, możemy również użyć klasycznego kabla HDMI. Zobaczcie, że po podłączeniu do komputera automatycznie ta treść wyświetli nam się na ekranie. To sobie schowamy. Czyli podsumowując prezentowanie treści bezprzewodowo w oparciu o technologię AirPlay Miracast bądź przewodowo w oparciu o klasyczny kabel HDMI. To tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę.